Święty Espedito za rozpaczliwe przyczyny. Czy kiedykolwiek czułeś to poczucie straty w swojej finansowej podróży, mając nadzieję na przewodnika, który oświetli Twoją drogę i pomoże Ci pokonać wyzwania? Wyobraź sobie, że masz świętego, którego wstępuje dla Ciebie w swoim życiu finansowym, świętego znanego z szybkiego i zdecydowanego wstawiennictwa, które prowadzi Cię do dobrobytu i bezpieczeństwa ekonomicznego. Czy jesteś gotowy na cud finansowy, który natychmiast przekształci Twoje życie, wprowadzając w życie obfitość i dobre samopoczucie? Jesteś we właściwym miejscu, aby odkryć sekret zmieniającej życie transformacji finansowej. Mamy coś szalonego do podzielenia się z Tobą, coś, co przyciąga pieniądze tak szybko, że będzie twardy, aby zrozumieć, pomagając Ci osiągnąć swoje cele finansowe. Witamy na naszym kanale, gdzie wiara i modlitwa łączą się, aby zmienić życie i przynieść nadzieję i dobrobyt. Odmówimy potężną modlitwę do świętego Espedito za pilny cud gospodarczy. Zanim zaczniemy, proszę Was, abyście polubili i zasubskrybowali kanał, aby wzmocnić naszą wspólnotę wyznaniową i pomóc tej modlitwie dotrzeć do większej liczby osób, które jej potrzebują. Każde Twoje działanie pomaga nam dzielić więcej błogosławieństw i cudów z jak największą liczbą ludzi. Słuchajcie tej modlitwy do końca i wierzcie jej, ponieważ cud finansowy objawia się teraz w Waszym życiu. Chwila modlitwy może całkowicie zmienić Twoją sytuację finansową, przynosząc światło i nadzieję w Twoją przyszłość. Wiara jest potężnym narzędziem pokonującym przeszkody. Postępując zgodnie z każdym słowem, otworzysz drzwi do boskiej obfitości i będziesz bliżej realizacji swoich marzeń. Jest to okazja do znaczącej zmiany w Twoim życiu, nie pozwól, aby to się stało. Wyobraź sobie, że masz przy sobie świętego Piotra, gotowego wysłuchać Twoich próśb i wstawiać się za Tobą z gotowością i determinacją. To święte z pilnych przyczyn, desperackich sytuacji, które wymagają natychmiastowej reakcji. Jego wstawiennictwo może przynieść cud finansowy, którego tak pragniesz, dając Ci spokój i stabilność ekonomiczną, na którą zasługujesz. Napisz swoje prośby o modlitwę w komentarzach, aby święty Espedito mógł wstawiać się za Tobą szybciej. Jesteśmy tutaj, aby modlić się za Ciebie i za Ciebie. Każde słowo pisane, każda wspólna myśl jest krokiem w kierunku manifestacji Twojego cudu. Wyraź swoje potrzeby i dołącz do naszej wspólnoty wiary. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego.
O chwalebny męczenniku, święty Spedyk, wstawienniku w pilnych i trudnych sprawach, do Was zwracamy się z zaufaniem i oddaniem. Wy, którzy znaliście próby i udręki, kierujcie naszymi krokami w potrzebie. Święty Espedito, obrońca potrzebujących, oświetla naszą drogę do dobrobytu. Daj nam odwagę stawić czoła wyzwaniom gospodarczym i mądrość do podejmowania właściwych decyzji. Wszechmogący Ojcze, Stwórco nieba i ziemi, za wstawiennictwem święta Espedito, modlimy się, wybaw nas od wszelkich trudności finansowych. Pomóż nam znaleźć zasoby i możliwości przezwyciężenia długów i przywrócenia stabilności. Jezus Chrystus, nasz Zbawiciel, Wy, którzy znaliście ziemskie ubóstwo, udzielcie nam łaski, aby znaleźć wyjście z naszych trudności ekonomicznych. Ufaj nam swojej opatrzności i siły, by wytrwać w przeciwnościach losu. Święty Espedito, wzór wiary i nadziei, błagamy Was, abyście wstawiali się za nami przed tronem Wszechmogącego. Wysłuchaj naszych próśb i przynieś nam odpowiedzi na nasze modlitwy z Twoją szybkością i skutecznością. Ojcze Niebieski, przyjmij nasze modlitwy za wstawiennictwem świętego męczennika. Daj nam spokój, aby zaakceptować to, czego nie możemy zmienić, odwagę, aby zmienić to, co możemy, i mądrość, aby dostrzec różnicę. W tym trudnym czasie, o San Espedito, prosimy o pomoc w swoim potężnym wstawiennictwie. Niech nasze modlitwy zostaną wysłuchane, a my będziemy świadkami Waszego miłosierdzia i Waszej mocy w rozwiązywaniu naszych trudności finansowych. Daj nam, Panie, za wstawiennictwem świętego Espedito, pokój w naszych sercach i stabilność w naszym życiu. Pokonajmy każdą przeszkodę i rozwiążmy każdy problem gospodarczy z wiarą i wytrwałością. Amen. Nasza wiara jednoczy nas i czyni nas silnymi. To w mocy modlitwy i za wstawiennictwem święta Espedito pokładamy nadzieję w długo oczekiwanym zakręcie. Santo Espedito, święty z pilnych przyczyn, znany jest ze swojej zdolności do szybkiej interwencji w sytuacjach wielkiej potrzeby. Twoje aktywne uczestnictwo i zaangażowanie jest niezbędne, aby stworzyć falę pozytywnej energii, która wnosi dobrobyt i dobrobyt w Twoje życie i życie nas wszystkich. Wyobraź sobie, że masz przy sobie świętego Espedito, gotowego wysłuchać Twoich modlitw i działać szybko, aby przynieść Ci ten cud finansowy, którego tak pragniesz. Jego obecność jest światłem nadziei w burzach życia, pewnym przewodnikiem, który pomaga poruszać się po trudnościach finansowych i znaleźć stabilność ekonomiczną. Pamiętaj, że nie jesteś sam na tej ścieżce.
Społeczność, którą stworzyliśmy, jest tutaj, aby Was wspierać, dzielić się radością i modlić się z Wami w trudnych chwilach. Razem, pod przewodnictwem Santo Espedito, możemy pokonać każdą przeszkodę i osiągnąć pożądane bezpieczeństwo finansowe. Bądź częścią tej drogi wiary i nadziei i pozwól, aby cud finansowy zamanifestował się w Twoim życiu. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu poświęconego potężnej modlitwie do świętego Espedito za problemy finansowe. Twój udział jest niezbędny dla naszej społeczności. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, kliknij przycisk rejestracji, aby być na bieżąco z wszystkimi naszymi modlitwami i treściami duchowymi. Każdy napis wzmacnia naszą wspólnotę wyznaniową, pozwalając mocy naszych modlitw dotrzeć do jeszcze większej liczby potrzebujących. Jeśli podobał Ci się ten film lub uważasz go za przydatny, nie zapomnij go polubić. Pomaga nam to zrozumieć, jakie treści najbardziej lubisz i motywuje nas do tworzenia coraz większej liczby filmów, które mogą Ci pomóc. Podziel się swoimi doświadczeniami, nadziejami i wymaganiami w komentarzach poniżej. Czytamy wszystkie Wasze orędzia i jesteśmy tutaj, aby modlić się z Wami i za Was. Zachęcamy do oglądania tego filmu codziennie przez 7 dni. Stałość w modlitwie może przynieść wielki komfort i namacalne rezultaty w naszym życiu. Każdy dzień modlitwy jest krokiem w kierunku manifestacji cudu finansowego, którego pragniesz. Nie lekceważ potęgi wiary i powtarzającej się modlitwy. Zaproś znajomych i rodzinę do obejrzenia tego filmu i dołącz do nas na modlitwie. Razem możemy stworzyć silną i wspierającą społeczność, zjednoczoną naszą wiarą w Santo Espedito i naszą determinacją do przezwyciężenia trudności finansowych. Dzielenie się modlitwą wzmacnia jej moc, tworząc kolektywną energię, która może naprawdę coś zmienić. Nie zapomnij zostawić swoich próśb w komentarzach, abyśmy mogli się za Ciebie modlić. Każda wspólna modlitwa jest aktem wiary, który przybliża nas wszystkich do spełnienia naszych pragnień. Niech święty Espedito wstawia się za nami wszystkimi i pomaga nam przezwyciężyć nasze trudności. Niech Bóg błogosławi nas wszystkich i daje nam siłę i mądrość, aby stawić czoła każdemu wyzwaniu. Święty Espedito, dzięki waszemu wstawiennictwu możemy osiągnąć stabilność i dobrobyt, których pragniemy. Wasza szybka odpowiedź na nasze modlitwy jest znakiem waszej mocy i zaangażowania w udzielanie pomocy potrzebującym. Dziękujemy za stałą obecność i komfort, jaki wnosicie w nasze życie. Dołącz do nas w tej duchowej podróży i pozwól Santo Espedito poprowadzić Cię w kierunku bezpieczeństwa finansowego.
Wasza wiara w połączeniu z naszą wspólnotą modlitewną może przynieść pożądaną zmianę. Razem możemy stworzyć sieć wsparcia i miłości, która wzmocni moc modlitwy. Módlcie się z nami, dzielcie się swoimi historiami i aktywnie uczestniczcie w naszej społeczności. Każde działanie, modlitwa, chwila refleksji jest krokiem w kierunku pożądanej transformacji. Wiara jest potężnym sojusznikiem, a mając świętego Espedito po naszej stronie, nie możemy nic pokonać. Niech Bóg błogosławi nas wszystkich i udziela nam łaski życia pełnego dobrobytu i obfitości. Modlitwa do świętego Espedito jest cennym zasobem w trudnych czasach, światłem nadziei, które prowadzi nas do lepszych dni. Nie traćcie nadziei, módlcie się i wierzcie w moc wiary. Święty Espedito, wstawiaj się za nami i przynieś nam cud finansowy, którego tak pragniemy. Jesteśmy wdzięczni za Twoją obecność w naszym życiu i komfort, jaki nam oferujesz. Dzięki Waszemu przewodnictwu możemy pokonać każdą przeszkodę i żyć życiem dobrobytu i radości. Niech nasza wiara w Was przyniesie nam stabilność gospodarczą i spokój, którego szukamy. Dołącz do nas na modlitwie każdego dnia, wzmocnij swoją wiarę i pozwól Santo Espedito czynić cuda w swoim życiu. Twój aktywny udział jest niezbędny, aby stworzyć falę pozytywnej energii, która przyciąga błogosławieństwa i dobrobyt. Niech Bóg błogosławi nas wszystkich i daje nam siłę do stawienia czoła wyzwaniom z odwagą i determinacją. San Espedito, wy, którzy jesteście naszym schronieniem w czasach kryzysu, błagamy was, abyście wysłuchali naszych próśb i odpowiedzieli ze zwykłą szybkością. Wiemy, że Twoje wstawiennictwo może otworzyć drzwi do nieoczekiwanych możliwości finansowych i rozwiązać najbardziej desperackie sytuacje. Twoja gotowość reagowania na pilne potrzeby czyni Cię cennym sojusznikiem w naszym życiu. Każdego dnia powierzamy się Wam, święty Espedito, z pewnością, że słuchacie naszych modlitw i wstawiacie się za nami przed Bogiem. Nasze trudności finansowe mogą wydawać się nie do pokonania, ale dzięki Waszym wskazówkom i wsparciu uważamy, że każdą przeszkodę można pokonać. Wasze wstawiennictwo daje nam siłę do kontynuowania walki i nadziei na lepszą przyszłość. Dziękujemy Ci, San Espedito, za bycie naszym obrońcą i ratownikiem. Twoja obecność napełnia nas odwagą i inspiruje nas, abyśmy nie poddawali się w obliczu przeciwności losu.
Każda modlitwa, którą do Was kierujemy, jest aktem wiary, który wzmacnia naszego ducha i przybliża nas do spełnienia naszych pragnień. Pokornie prosimy Waszego wstawiennictwa, Święty Espedito, aby nasze finanse mogły prosperować, a nasze życie może być pełne bogactwa i obfitości. Poprowadź nas do możliwości, które pozwolą nam poprawić naszą sytuację finansową i żyć w spokoju i radości. Dzięki Waszemu błogosławieństwu możemy stawić czoła wyzwaniom z pewnością i nadzieją. Czuwaj nad nami, San Espedito, i chroń nasze rodziny i bliskich. Twoje wstawiennictwo jest źródłem wygody i siły w trudnych czasach. Jesteśmy wdzięczni za Twoją stałą obecność w naszym życiu i za cud finansowy, o którym wiemy, że się do nas przygotowujesz. Modlitwę kończymy specjalnymi podziękowaniami dla Ciebie, San Espedito. Wasze oddanie i gotowość do odpowiedzi na nasze prośby napełniają nas wdzięcznością. Niech nasza wiara w Was będzie nadal rosła, a Wasze wstawiennictwo przybliży nas coraz bardziej do spełnienia naszych pragnień. Niech Bóg błogosławi nas wszystkich i daje nam siłę do stawienia czoła każdemu wyzwaniu z odwagą i determinacją. Wasze przewodnictwo, San Espedito, jest światłem nadziei w naszym życiu, a wasze wstawiennictwo jest kluczem do naszego dobrobytu i dobrobytu. Amen. Dziękuję za przestrzeganie tej modlitwy. Recytuj to codziennie z wiarą, a zobaczysz, że święty Espedito wstawia się za tobą. Jeśli podobał Ci się film, polub go i zasubskrybuj nasz kanał, aby uzyskać mocniejsze modlitwy i duchowe inspiracje. Dziękuję i niech Bóg Cię błogosławi.